Duma Stolicy.pl jesteśmy z Mateuszem Małkiem w obecności redaktora Bratkowskiego, który skrzypi. Mateusz, gratulujemy tego spotkania, bo szczerze mówiąc po roku, kiedy nie grałeś tak naprawdę, pokazałeś się nam z bardzo dobrej strony i aż chciało się powiedzieć wreszcie.
Znaczy powiem tak, no długo czekałem na swoją szansę i mam nadzieję, że teraz po tym w miarę dobrym spotkaniu utrzymam skład, no i dalej będę mógł pokazywać, na co mnie stać.
To była sportowa złość, czy bardziej chęć pokazania jestem tutaj, możecie na mnie liczyć?
Czy tak jak mówię, no długo pracowałem ciężko na treningach i czekałem na swoją szansę, w końcu ją dostałem i cieszę się, że udało mi się strzelić tą bramkę, ale jest też duży niedosyt, bo jednak najważniejsze jest dobro drużyny i zwycięstwo, a tego się dzisiaj nie udało zrobić.
Jak rasowy zabójca tutaj przy tej bramce się zachowałeś. Jak z twojej perspektywy ta sytuacja wyglądała?
Znaczy no już byłem nastawiony, żeby wracać do obrony, a tutaj nagle kolega krzyknął mi, że jest taka sytuacja się wydarzyła, że bramkarz wypuścił piłkę, no i dojrzałem, że jest wolna bramka i po prostu oddałem strzał. No i już reszta się udała.
Jak ocenisz grę Huragana, bo no, grali dosyć ambitnie tutaj, nie odstawiali nogi. To zadecydowało o ich zwycięstwie, czy bardziej to, że wam troszeczkę siły w końcówce zabrakło?
Już analizę pozostawię trenerom i osobom, które się tym zajmują. Ja tylko mogę powiedzieć, że z naszej strony to mieliśmy już mecz fajnie ustawiony i trochę niepotrzebne błędy spowodowały to, że straciliśmy te dwie bramki i w konsekwencji przegraliśmy mecz. No, to jest do poprawy, taka właśnie koncentracja i skupienie.
Ja mam pytanie o to, jak ty się czujesz fizycznie teraz, bo widać było, że cała drużyna pod koniec drugiej połowy i w ogóle w drugiej połowie, mimo tego, że musieliście gonić wynik, to wyglądało to wolno, tak jakbyście nie mieli siły. I chciałem zapytać, czy to jest tak, że wy jesteście jeszcze zmęczeni okresem przygotowawczym, czy po prostu może to psychicznie coś nie zagrało? Jak wy się fizycznie czujecie? Jak ty się fizycznie czujesz?
Znaczy ja mogę powiedzieć ze swojej perspektywy, że dość długo nie grałem, tak jak już było wspomniane, miałem długą przerwę i to są dopiero moje pierwsze mecze takie w pełnym wymiarze czasowym. No i dzisiaj dałem radę zagrać 70 kilka minut i to był mój maks i poprosiłem o zmianę, bo już nie byłem w stanie dać tej jakości, którą bym chciał.
To życzymy powodzenia tutaj już w drugim spotkaniu na Ursusie, będzie pewnie ważniejsze dla was, też żeby się pokazać tutaj na lokalnym gruncie. No i tego, żebyś nie schodził z tego poziomu, bo naprawdę wyglądało to bardzo dobrze.
Dziękuję i miejmy nadzieję, że zdobędziemy 3 punkty. Dziękuję.